Hej, witajcie, jestem DeAeFi. To jest mój pierwszy odcinek z gry ZULA, jak tu widzicie. Dzisiaj tę grę już trochę grałem, mam 8 poziom. O co w tej grze chodzi, jeżeli ktoś jest ciekawy? Chodzi w tej grze tak samo jak w CS-ie. Ta gra jest, no, można powiedzieć, że podobna do CS-a. Całkowicie podobna do CS-a. Wszystko jest w CS-ie, tylko jestem, że nie ma tak skrzynek, to jako są bardziej serwery. Nie wiem, jak to jest w CS-ie, bo za bardzo nie grałem w CS-a. To pamiętam ze słyszenia, że nie ma za bardzo takich rzeczy jak w CS-ie. O, można ulepszać bronię, jak tu widzicie. Kupować różne pistolety, noże, bomby, granaty i inne takie rzeczy. Tego nie wiem, co to jest. Coś tam chcę ogarnąć później. O, to jest mój różne bronie. Takie mam tutaj bronie. O, mam kamizelkę, takie inne. Oczywiście rzeczy, które się kupi, w tym przed ten, to, chcę to kupić. Mam tam na 24 godziny, na 7 dni, na 30 dni lub na nieograniczony za tyle. No i tyle bym powiedział. No to nie to ja mam pieniądze, trochę powydawałem. Kupienie tego i rzeczy. No to... O, tu są... Nie wiem, co to jest. Te słabe, najbardziej ten. Takiego... Dobra, no to zaczynajmy, bez żadnej gadki. Na rol weźmiemy. Oczywiście w tej grze gram po racie, jeżeli ktoś by chciał grę tą chciał pobrać, ta gra jest darmowa, można ją ściągnąć na Steamie. <coughs> Weź ładuje, oczywiście gra ładnie, gładko chodzi, nie tnie się mi w ogóle. Fajnie się gra. Mapy również są podobne jak w CS-ie. Ta mapka to jest DS2, czy... Tak, DS2 to jest mapka akurat, to teraz się pojawia, jak się nazywa, w CS-ie tak się nazywa DS2, ta mapka. Ta mapka podobno tak są tunele, są i te inne. Oczywiście tak trudno to się gra, ale tak łagodnie idealnie chodzi. Tak ładnie chodzi ta gra. To też, o, jeszcze nie można przejmować w ogóle. To się gra na botach, to tak samo jak w CS-ie, nie można przejmować w ogóle z ludzi. Się na botach gra.
ZULA win.
Przegraliśmy. Teraz bierzemy M4. Bom. Teraz. Podobne jeszcze, przynajmniej to. No i mnie zastrzelili. No i tak to się skończyło. Już nie pograłem. Czy jak to mówiłem, czy nie mówiłem, nie pamiętam. Ale tą grę dopiero dzisiaj ściągnąłem i trochę ją pograłem. Pół godziny, godzinę. Nawet tam szło. W początku.
ZULA win.
Nie przegraliśmy, a teraz spróbujemy, może mi się uda wygrać. Się ten... Jeden, start. Bomba. No i mnie zastrzelił. To ciężko się tą grę trochę gra. To jak dla mnie, bo niektórzy pewnie jak mają doświadczenie z CS-a, to nawet będzie lepiej grać. Czy jakoś nie ma CS-a, a chciałem sobie pograć coś grę podobnie do CS-a, mógłby sobie to ściągnąć ze Steama. Bardzo podobne do CS-a. Bronie są, skiny się wygrywa jakieś, dostaje. Może są podobne tak jak w CS-ie. Można po prostu na tym sobie pograć.
Bomb planted.
Zobaczymy, co ktoś inny sobie radzi. O nie, tylko jeden. Kiepsko. Jeden, C. Bum. Ten ma takie P90 chyba to jest. Tak, P90.
Bomb defused.
Chyba.
ZULA win.
Pójdziemy to tamtędy. Nie wiem. Chyba pójdziemy tędy.
Bomber.
Nie wiem, jeszcze. Dobra, to weźmiemy sobie AWP sobie weźmiemy, ustawimy. Cykamy. Czy jak wcześniej grałem na innym serwerze, to AWP mi dobrze szło.
ZULA win.
Wzory wygrali. A teraz zmiana stron. Wychodzi na to tak. Uuu, ale fajnie. Coś się cieszę. Wygodniej będzie mi trochę, bo tą tej strony lepiej mi zasłonić to tamtej strony. I AWP-ką, czy nie AWP-ką? AWP-ką. Uuu, przez to. Uwaga, ktoś tu idzie. Broń. A to mi ktoś czy... A Boże, przez ściany przyczaj. Jaki za... Ja solo mi dziewczynkę. Weźmiemy sobie Sograna, bo jeszcze Sogranem nie grałem. No to się nic nie dzieje, to też, tu też. Się działo, no się stało.
Bomb planted.
A bomby podłożyli. Dobra, są na stówę.
Ciekawe ten, co można w tej grze mówić.
Bomb defused. Gladio win.
Ciekawe, jak sobie grałem, powiedział, w sumie jeszcze nie grałem. Dobra, pan sobie weźmiemy, stanie może. Source. Jest tutaj.
One enemy left.
Na są.
Gladio win.
No i wygraliśmy. Pierwszą rundę, którą przeżyłem chociaż. Chociaż pierwsze. To będzie krótkie cięcie. To ja do was wracam. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli film się podobał, dajcie łapkę w dół, komentarz pod filmikiem. Dziękuję. Następny odcinek będą w następnym czasie. Na razie. Nara.